Ej, ej, jeszcze z tobą nie skończyłem!
Ale ja skończyłem.
E, e, jeszcze z tobą nie skończyłem!
Ale ja skończyłem.
E, e, jeszcze z tobą nie skończyłem!
Ale ja...
A ty się zamknij i słuchaj, co mówię!
O czym ty...
Konwencja, stary, konwencja, zaczekaj, aż ksiądz powie. A ty się zamknij i słuchaj, co mówię! A wtedy ty z mańki. Kto wygra mecz? Legia!
Daj, daj spokój!
Ciągle tylko... I wiesz co? Tylko mnie po... Albo... I wiesz co?
Masz rację, ośle.
I wiesz co?
Że mi wbiłeś nóż?
Słuchaj, kochasz ją, tak? Nie. Chcesz ją odzyskać?
Nie.
Raz kocha?
Nie.
To... A ty się zamknij i słuchaj, co mówię!
Tak, skoro tak źle cię traktuję, to po co tu wróciłeś?
Bo...
Myślałem, że to ja jestem pragnienie.
Ach tak.
A ty się z... I z... O, ale ty jesteś uparty jak...
Zapałki.
O, o!
Że mi wbiłeś nóż w plecy! Daj spokój, nie czas na to!
O!